I teraz uwaga, podatek się pojawi, ale diabeł tkwi w szczegółach. No bo niuansów, a w związku z tym sposobów na skomplikowanie systemu podatkowego w Polsce jest mnóstwo. Patrząc na historię tego podatku w innych krajach, najczęściej, nawet jeśli na początku podatek obejmował tylko niektóre mieszkania, na przykład trzecie, należące do tego samego właściciela, to po jakimś czasie był rozszerzany na wszystkie. Bo to podatnicy kombinowali, przepisywali majątek na inne osoby albo całe kamienice były budowane bez wydzielania lokali. Spodziewam się, że ze względów propagandowych będzie zastosowana inna nazwa, na przykład podatek czy danina od rentierstw, tak jak to zostało zrobione w przypadku daniny solidarnościowej. Mam też obawy, że ustawodawca będzie próbował wprowadzać jakieś podatki takie quasi-katastralne tylnymi drzwiami, na przykład nakładając je tylko na niektóre obiekty albo na niektórych podatników, nazywając je daninami czy opłatami. A potem stopniowo te podatki będą rozszerzane na kolejne grupy podatników, na przykład poprzez usuwanie wyłączeń i ulg, zmniejszanie limitów, czy też te limity realne będą same się zmniejszać poprzez inflację.